Idę poszukiwać jakiego picia. No, zapomniałam, jak się na tym leci. <clears throat> Pomóc ci? Nie, ja pomogę. <clears throat> Ja już kiedyś je miałam. Słuchaj, patrz. A? Tak, i lecisz. Widzisz? O, dzięki, kropka. Nie ma za co. Masz. Ja idę się napić. Hej, czy mogę już się napić? Pewnie. Dzięki za pomoc. Nagroda ci się należy. No. Ja też. A coś dla mnie zrobiłaś? Nakarmiłam twoje zwierzę, znaczy nasze zwierzę. No to dostaniesz picie, tylko poczekaj, bo kropka pije. No wreszcie mogłam się napić. Mogę ja też? Tak, ale pamiętajcie po kolei. Mhm. I skrzydła musisz mieć dokładnie... Trudno się u ciebie zakłada. Czy mogłabyś sobie obciąć te kudły? A nie, już dobrze jest. Okej, dobrze jest, leć. Wow, jak to strasznie! Tak nie potrafię latać. Przyzwyczaisz się. Dobra. <clears throat> Okej, a więc każdy już się napił. Świetnie. Idę <clears throat> na super przygodę. Czy mogę na tobie polecieć? Jasne. Siadaj. Gdzie one poleciały? Bo ja wiem, bumerang? Ej, za długo już pijesz. Nie wplątywaj się, Mruczuś. Mruczek to mój przyjaciel, który został w domu, a my podróżujemy na takiej bezcennej pustyni? Nie, no naprawdę. <gasps> Wreszcie coś zauważyłam. Nie. Co takiego, bo merdasz tyłkiem i ogonem. Wodę. Więcej wody, tym lepiej. O nie, już się skończyła. Tak szybko? Dopiero co tu była. Co? Co mówiłaś? Była woda i teraz zniknęła? Tak, zbliżyłam się do niej, a jej nie było. To Fata Morgana. Co? Co? Fata co? Fata Morgana. Fata Morgana. Nie, ry. Źle powiedziałaś, więc dlatego tak nie za bardzo. Powtarzaj za mną. Fa, fa, ta, ta, lnie. Nie fatalnie. Jeszcze raz. Fa, fa, ta, ta, mo, mo, r, ga, r, ga, na. Fatalnie.
Na! No, Fata Morgana! Podzielić to na sylaby? Nie, już powiedziałaś w sumie. Fata Morgana, Fata Morgana, Fata Morgana. Powtarzam sobie to, żeby zapamiętać. Dobra. Fata Moga, Fata Moga, Fata Moga, Fata Moga. Nie no, muszę powiedzieć ry. Fata Mogara, Fata Mogara, Fata Moraga, Fata Moraga, Fata Moraga, Fata Moraga. Nauczę się tutaj. Fata Moraga, Fata Moraga. Ej! Fata Moraga, Fata Moraga, Fata Moraga. Nie. Fata Morgana. Tak, Fata Morgana. Dobrze, nauczyłam się. Fata Morgana, Fata Morgana. Cieszę się, wiesz? Dzięki. Jak można było o tym nie wiedzieć? Czytam o tym w przyrodniczej książce. No to się ucz. Ej, pić nam się chce. Kiedy ona przyleci? Jestem z nowym towarem picia. <coughs> Fajnie się tym leci, ale trudno. I wysoko, i strasznie. Bo byłam wysoko i te skrzydła są jakieś nienormalne. Nie słuchały się mnie. A no, bo ja leciałam, a one szybko leciały i nawet wysoko. Są dla mnie nieposłuszne. Nie, że nieposłuszne, tylko dlatego, że po prostu nie przyzwyczaiła się do nich, a one dobrze leciały. A trzeba lecieć wysoko i szybko, tak na przykład jak samolot. Przyleciałaś już z nowym towarem picia. No przecież mówiłam, że polecę na Emię i pojedziemy właśnie na pustynię po wodę. Dzięki, kropka. Uratowałaś nas przed suszą. Dzięki, dzięki za gratulowania. Dobra, a teraz możemy pić. 3 godziny później. O matko, jak się upiliśmy. Nas już brzuchy nas bolą. A mnie dokładnie się chce siku. Mnie też. Gdzie jest jakiś krzaczek do osikania? Właśnie. No gdzieś na pewno. Było tak dużo nie pić. I kto to mówi? Wy też dużo piliście. W sumie to racja. I znowu część dalsza nastąpi. Ale mam nadzieję, że podobał się filmik. Jeżeli ktoś chce, to może subskrybować kanał. Do zobaczenia w następnym sezonie i w następnym odcinku.